Do Efezjan, rozdział szósty, wiersz dziesiąty. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli się ostać przed zasadzkami diabelskimi. Gdy bój toczymy nie z krwią ani ciałem, lecz nad ziemskimi władzami, zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawiać opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego, ostać się. Stójcie tedy opasawszy biodra swoje prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi, by być gotowymi do zwiastowania Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły w duchu. I tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. Apostoł Paweł zachęca nas, abyśmy się umacniali w Panu i Jego mocy. Ale jak mamy to robić? W jaki sposób mamy umacniać się w Mesjaszu?
Umacniać w Panu możemy wtedy, gdy założymy zbroję Bożą. A jak wygląda taka zbroja? Z czego się składa? Kiedyś rycerze zakładali zbroję z metalu, aby chroniły ich przed uderzeniem wroga. Apostoł Paweł daje tu porównanie do takiej zbroi i mówi, że mamy też mm, mamy ubierać zbroję, ale nie z metalu. Ta nasza zbroja ma chronić nasze, nie nasze ciało, ale nasz umysł przed pułapkami diabła. Z kim mamy prowadzić walkę? Czy z ludźmi? Nie, nasza walka ma być prowadzona z władcami świata ciemności, czyli ze złymi duchami, które służą szatanowi. Kiedy możemy zwyciężyć diabła i jego demony? Zwyciężymy wtedy, gdy weźmiemy i ubierzemy całą zbroję Bożą. Nawet jak diabeł będzie nas atakował, to zwyciężymy. Z czego składa się ta zbroja? Rycerze na biodra zakładali pas, a naszym pasem ma być prawda. Rycerze mieli na sobie pancerz, który chronił ciało. A dla nas pancerzem ma być sprawiedliwość. Rycerze mieli odpowiednie buty, a dla nas jest nimi głoszenie dobrej nowiny. Rycerze ogłaszali wojnę, a my ogłaszamy pokój. Każdy rycerz musiał mieć też tarczę, aby obronić się przed nieprzyjacielem. Naszą tarczą, którą może nas chronić, jest nasza wiara. Przez wiarę możemy zgasić wszystkie pociski diabła. Kolejna część zbroi to przyłbica, czyli hełm ochraniający głowę. Tym hełmem jest nasze zbawienie, którego dokonał Mesjasz. Rycerze walczyli mieczami, którymi mogli zranić albo zabić przeciwnika. Naszym mieczem jest Słowo Boże, a więc wszystkie Boże nakazy i przykazania. Jeśli jesteśmy posłuszni Bogu, to wtedy zadajemy cios złym mocom. Jeśli będziemy mieli te wszystkie rzeczy, to wtedy pokonamy przeciwnika, którym jest diabeł. Musimy trwać w prawdzie, popierać sprawiedliwość, głosić dobrą nowinę, mieć wiarę i ufność do Boga.
Wiedzieć, że zostaliśmy zbawieni przez Jeszuę i być posłuszni Bożemu Słowu, czyli nakazom Boga. Możemy też ochraniać innych rycerzy, czyli inne osoby wierzące przez naszą modlitwę. Amen.